Rzeczywiście, patrząc przez pryzmat systemu ochrony zdrowia, istotnym elementem jest system wynagradzania pracowników. My jako pracodawcy patrzymy, że ten system jest oparty na ludziach. Rzeczywiście to jest tak, że dzisiaj prawidłowe wynagrodzenia, które rzeczywiście oddają zaangażowanie, ale też jakość tej pracy, mają ten istotny element w koszyku kosztów systemu ochrony zdrowia. Tylko że z punktu widzenia pracodawców zarządzających jednostką ochrony zdrowia, wynagrodzenia to nie jedyny element kosztowy, ale też także inne elementy, przez które pryzmat muszą patrzeć zarządzającymi jednostkami ochrony zdrowia. My jako pracodawcy z jednej strony mówimy, że wynagrodzenia mają istotny element, ale z drugiej strony dostęp do świadczeń. Jesteśmy za tym, aby Narodowy Fundusz Ochrony Zdrowia dzielił te pieniądze 1 na 1. Z jednej strony wzrost wynagrodzeń, który ma już miejsce i o którym dzisiaj była bardzo ciekawa dyskusja, a z drugiej strony dostęp do świadczeń i ilość tych świadczeń. Nie może być tak w systemie, że gro jego budżetu jest przeznaczana na wzrost wynagrodzeń, a jednocześnie jest odejmowana z puli, która ma przeznaczenie na dostęp do świadczeń dla pacjentów. To pacjenci tak naprawdę będą oceniać w dalszej perspektywie, czy warto inwestować między innymi w wzrost wynagrodzeń i czy to się przekłada na dostęp do świadczeń. Bo jeżeli to się nie będzie przekładało do dostępu do świadczeń, a będą w jakimś stopniu rosły płace w systemie ochrony zdrowia, to nadal będziemy mieli taką opinię, że jest trudno z dostępem do lekarza, system zdrowia w Polsce wymaga zmian i system ochrony zdrowia jest niewydolny. Głównym problemem jest na pewno wzrost nakładów na finansowanie ochrony zdrowia. To, o co apelujemy jako Federacja Przedsiębiorców Polskich, to jest wzrost nakładów, ale też przejrzyste finanse ochrony zdrowia. Szereg decyzji regulacyjnych spowodowało, że mamy bardzo duże obawy, czy starczy pieniędzy z jednej strony na to, co już rząd zaplanował w zakresie wzrostu wynagrodzeń, a z drugiej strony na dostęp do świadczeń, co dla nas pracodawców ma szczególne znaczenie. My dzisiaj patrzymy przez pryzmat inwestycji w zdrowie, inwestycji w pracownika w kontekście w ogóle dyskusji o finansowaniu ochrony zdrowia.